Witajcie moi kochani. Oczywiście na treningu, na rowerach, tym razem stacjonarnym. Do tego kiedyś miałem bardzo duży dystans. Uważałem, że jazda na rowerze w pomieszczeniu zamkniętym to może smród, to może taka trochę nuda, to brak balansu ciała na rowerze, a jednak przygotowując się do sezonu chciałem troszeczkę podkręcić. Niedługo jadę na wyspy. Warto było, nie zaczynając od zera, wybrać się na rower. No to się wybrałem w Łomiankach, północno-zachodnia część Warszawy, Puszcza Kampinoska. I co wieczorem? Smog, smród. Ileż to takich miejsc jest w Polsce? Może pół Polski? Nie można trenować w takich warunkach. A więc postanowiłem spróbować, jak mi pójdzie dzisiaj na treningu. Na rowerze stacjonarnym. Cześć Robercie, stworzyłeś to miejsce.
No, stworzyliśmy razem z chłopakami, kolarzami też to miejsce, po to, żeby można było trenować w dniach takich jak i dzisiaj, tak? Czyli jest pogoda jaka jest, smog na zewnątrz. Co chcesz wiedzieć?
Wiesz co, to co mnie poza tym już tym smogu nagadaliśmy, jest, był i pewnie jeszcze długo będzie. Natomiast to, co mi się spodobało, biorę buty, ręcznik, przyjeżdżam do Was, prysznice, szatnie, ale takich rowerów jeszcze nie widziałem.
Tak, to są rowery specjalnie robione dla nas pod zamówienie. Geometria pod Kada dwunastkę, Cannondale'a możesz, jadą u nas dziewięciolatki, takie małe z metr czterdzieści do wysokich chłopaków dwa dziesięć. Także tutaj możesz sobie usiąść na dowolnym rowerze i przyjść zrobić sobie optymalny trening.
Czyli gościu od metra czterdzieści do ponad dwóch metrów.
Dokładnie tak. Takich mamy u nas kolegów, którzy przychodzą i trenują.
Spokojnie mieści się. Zaznaczałem sobie kreseczkę, pamiętam.
Tak, i na dowolny trenażer wolny, który w danym momencie jest, siadają i robią swój trening.
Rama ramo, rower rower, ale to co najistotniejsze to poty, które wlewamy, czyli cała przekładnia, która jest złożona właśnie z tym zestawem. Ja go nazywam zestaw kolarz. Co to jest tu?
Tak, zestaw kolarz. To jest trenażer, najnowszy trenażer Lighta Drivo, który jest tak zwanym trenażerem typu Smart. Jest w stanie Ci zasymulować jakby nachylenie terenu do bodajże dwudziestu pięciu procent i bodajże prawie dwóch tysięcy watów, więc dosyć ciężko to zrealizować normalnie, aczkolwiek bywają na stronie, robimy testy, testy F T P i tam naprawdę wyniki są imponujące. Co o tym trenażerze? Ten trenażer jakby jest podłączony do komputera, który, który jakby nadaje trenażerowi, jakie obciążenie w danym momencie ma podać i to wszystko później jest symulowane na takiej trasie, jak jakbyśmy jechali w realu.
A więc ja ważę siedemdziesiąt pięć kilogramów, ty ważysz osiemdziesiąt pięć kilogramów, jedziemy pod górę. Czy to jest na tyle mądre, że ty musisz więcej wat kręcić, żeby utrzymać tą samą prędkość co ja?
Oczywiście w realu to ma znaczenie, tak? Tak samo w tym trenażerze. W programie wpisujemy odpowiednią wagę i wtedy ja mam ciężej.
Zaraz się spróbujemy.
Całe dziesięć kilogramów.
No dobra, Robercie, teraz sobie tak jadę, ale co z prawdziwym treningiem, który na przykład trener mi zaaplikował i muszę wykonać konkretną jednostkę pracy.
To, co Ci trener zadał, jesteśmy w stanie tutaj wyrysować. Zaraz Ci to pokażę na, na programie, dobrze?
Dobra, dawaj.
Tak wygląda tryb, o którym Ci wspominałem. Tutaj masz możliwość zrobienia testu F T P w tych samych warunkach, za każdym razem na tym samym sprzęcie. Jeżeli masz na przykład mm, godzinę tylko na trening, odpalasz sobie ten program, tutaj masz na przykład interwały tego rodzaju i w zadanym okresie, w zależności od Twojego F T P, taki trening będzie efektywny.
Dosyć tych watów. Jedźmy na jakąś wyspę. Las Palmas poproszę.
Ok, specjalnie dla Ciebie e, mamy La Palma. E, to jest akurat taki program, w którym ktoś już wcześniej przejechał tą trasę, nagrał ją i jedziesz dokładnie według tych pomiarów G P S-owych, tak jak tam w danym momencie jest. Tutaj jadąc widzisz dokładnie profil danej trasy, będziesz spodziewasz się, będziesz podjeżdżał zaraz pod górkę jedną, potem zjazd w dół i znowu mocniejszy później trening do góry. E, widzisz wszystko tak naprawdę, czas, dystans do przejechania, jaki jest wznios w danym momencie, ile masz jeszcze do wjechania do góry, waty generowane w zależności też procentowo do Twojego F T P, ile prędkość, jaką w danym momencie jedziesz, no i kadencja, tak? No i oczywiście H T, które masz założone, wszystko jest na wykresach, trasa jest dokładnie taka sama jak na e, mapach google'owych, możesz też włączyć Street View i masz jakby też widok w dowolnym miejscu na świecie.
La Palma. Jedziemy. I to jest fajna aplikacja, bo rzeczywiście oddaje wirtualnie, ale tak naprawdę odczuwa się poziom nachylenia podjazdu, zjazdu, ale widoki. Już się możemy nasycić, możemy się przenieść tam, w tamte miejsce, jest nam od razu cieplej i jaśniej. No i cóż, spróbowałem takiego treningu stacjonarnego. Piękne widoki, świetna kontrola planu treningowego. W zasadzie nie odczuwałem takiego zmęczenia, jakbym to robił na zewnątrz, ale przede wszystkim w czystym powietrzu, zdrowo i czasami wesoło, bo można jechać z kolegą, z koleżanką, jak kto woli. No miałem duży dystans do treningu stacjonarnego, a tu proszę, piękne widoki, pełna kontrola treningu, czyli ilość wykonanych jednostek mocy, które tutaj zrobiłem. No i to, co jest najważniejsze, w świeżym powietrzu. E, naprawdę fajny trening, który mi szybko zleciał. Ale, Robercie, tu jeszcze coś więcej można zrobić.
Tak, zdecydowanie. Oprócz treningu na tych trenażerach polecamy jeszcze trening zrobić obwodowy. Mamy salę, która jest przygotowana pod to, żeby zrobić odpowiedniego kora i rozciąganie, które jest bardzo ważne, szczególnie poza sezonem.
I to jest to, jak byłem młody, zawsze ćwiczyliśmy ogólnorozwojówką w okresie przygotowawczym.
Dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że ten odcinek coś nowego Wam pokazał. Ja w tej chwili jadę trenować, bo przede mną wyjazd na zgrupowanie na wyspę.